Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na naszym webinarze Wprowadzenie do rozwiązania podwójnego bezpieczeństwa pojazdu. Bardzo proszę zadawać pytania w trakcie webinaru. Mamy naszych specjalistów, którzy bardzo chętnie odpowiedzą na wszystkie Państwa pytania. Mam nadzieję, że nie zajmę dużo czasu, a jakby pojawią się tutaj nowe pomysły, jeżeli chodzi o to rozwiązanie. Tutaj w naszym dzisiejszym programie, agendzie omówimy informacje rynkowe oraz problemy, które obecnie są rozwiązywane. Przegląd rozwiązania. Mówimy tutaj o dwóch urządzeniach i jakie urządzenia używamy do tego rozwiązania. Ich cechy kluczowe, zalety. Chciałabym tutaj również opowiedzieć o scenariuszu z życia, na którym można, w jaki sposób można skonfigurować urządzenia. Oczywiście chciałabym tutaj wspomnieć również o możliwościach baterii oraz o korzyściach, które możemy otrzymać z tego rozwiązania. Pozwolę sobie przejść do kolejnego slajdu. Tutaj chciałam od razu pokazać, przejść do spostrzeżeń takich dotyczących naszego rynku. Co do tej pory uzyskaliśmy, zbadaliśmy z rynku w Europie i poza Europą. Dotknęliśmy, wydaje mi się, jednego z najprawdopodobniej z kluczowych punktów bezpieczeństwa pojazdów na całym świecie. Mówi się, że około 10 miliardów dolarów zostało straconych tylko z powodu kradzieży pojazdów w 2020 roku. Tutaj, jak widać w wiadomościach rynkowych, tylko 30 do 50% z tych pojazdów zostało odzyskane. Tak więc każdego roku na całym świecie kradzionych jest średnio około 4 miliony pojazdów. Tak? Takie są realia. Ponieważ to rozwiązanie zostało stworzone do pracy, jeżeli mówimy o leasingu, o wynajmie samochodów. Według światowej informacji Hertz, Avis i inne globalnie wygenerowało około, jeżeli mówimy o obrotach rynku samochodów, ponad 91 miliardów euro. Najnowsza analiza sugeruje, że w latach 19-23 rok rynek ten wzrósł. Tutaj rosnący sektor staje się coraz bardziej atrakcyjny dla złodziei.
Możemy również zobaczyć kradzieże samochodów na całym świecie, kraju, między krajami i regionem. Liczby tutaj są różne. Jak widzicie Państwo, w Europie jest to bardzo, bardzo duża ilość skradzionych samochodów. Mówimy tutaj nawet o 600 tysiącach. Liczby są różne, ale we wszystkich regionach i tak utrzymuje się bardzo wysoki poziom, jeżeli mówimy o kradzieżach. W końcowej ulotce korzyści możemy tutaj zobaczyć wszystkie informacje, jak możemy korzystać z naszego rozwiązania. Tutaj chciałam pokazać taki nasz film. Jest to podwójne rozwiązanie tego naszego bezpieczeństwa. Tu jest wprowadzenie. Bardzo proszę zobaczyć, zajmie to kilka minut. Myślę, że to jest dosyć ciekawy film, który pokazuje, wizualizuje to całe rozwiązanie. Mam nadzieję, że ten film się Państwu spodobał. Przejdźmy dalej i porozmawiajmy może o tym, jak to działa.
Tutaj chciałam powiedzieć o tych dwóch urządzeniach. Mówimy tutaj o podwójnym bezpieczeństwie. To jest pierwsze rozwiązanie Telematics oraz Mobility. Szczerze mówiąc, była to bardzo wyboista droga, aby dostarczyć i zaprezentować to rozwiązanie. Tutaj dopracowanie funkcjonalności zajęło nam około 6 miesięcy, ale teraz możemy powiedzieć, że było naprawdę warto. Większość trackerów służy do śledzenia i zbierania różnych danych pojazdu, prawda? Mówimy tutaj o monitorowaniu prędkości, o monitorowaniu pojazdu i tak dalej. Te elementy śledzące są również używane w celu zwiększenia bezpieczeństwa. Coraz więcej firm, osób prywatnych integruje takie urządzenia śledzące. Złodzieje stają się coraz bardziej zaawansowani, kradną pojazdy, nawet gdy urządzenie śledzące jest już zainstalowane. Aby działać szybko, my modernizujemy nasze urządzenia, tworzymy nowe oraz łączymy rozwiązania, aby przenieść bezpieczeństwo pojazdów na wyższy poziom. Przejdźmy dalej. Opowiem troszeczkę więcej o tej funkcjonalności. Lokalizatory Teltonika Telematics służą jako główne rozwiązanie, które jakby umożliwia menadżerowi flot i właścicielom pojazdów monitorowanie ich pojazdów. Właśnie to rozwiązanie działa prawie z wszystkimi trackerami Teltonika Telematics, które obsługują Bluetooth 4.0. Istnieje tutaj kilka wyjątków w zależności od właśnie wersji firmware'a. Pełną listę takich obsługiwanych trackerów można znaleźć na naszej stronie Wikipedia lub można się skontaktować ze swoim bezpośrednim kierownikiem. Nasza lista tych obsługiwanych urządzeń zostanie najprawdopodobniej odnowiona w przyszłości. My zawsze dążymy do tego, aby to rozwiązanie było dostępne na całym świecie, w każdym kraju. Nasze lokalizatory pojazdów posiadają bogaty zestaw funkcji, elastyczne opcje, obsługę adapterów CAN, wejścia impulsowe oraz inne elementy, które naprawdę poprawiają bezpieczeństwo w następujących scenariuszach. Tutaj mówimy w tym rozwiązaniu o immobilizerze, który pozwala na zablokowanie rozrusznika przed nieautoryzowanymi kierowcami. Mówimy tutaj o wykrywaniu zagłuszenia, wykrywanie zagłuszenia sygnału urządzenia i blokowanie rozpoczęte w razie potrzeby.
Wykrywanie odłączenia, to znaczy wykrywanie za pomocą urządzenia w pojeździe, to znaczy odłączenie od źródła zasilania. Mamy tutaj również wykrywanie holowania, wykrywanie nieautoryzowanego ruchu pojazdu lub zmiany kąta. Możemy tutaj również utworzyć geofence, to znaczy wirtualną granicę wokół urządzenia i wtedy zostają wysyłane powiadomienia, jeśli urządzenie opuszcza taką granicę osobom nieuprawnionym. Chciałabym się tutaj przyjrzeć drugiej połowie rozwiązania. Tutaj mówimy o kluczowych funkcjach TAC-100. Długość żywotności baterii. Prawdopodobnie osoby, które już testowały, próbowały tego naszego urządzenia, wiedzą o tym, że opracowaliśmy specjalny opatentowany algorytm bluetoothowy, który pozwala na ekstremalne wydłużenie żywotności baterii TAC-100. Oprócz tego wybraliśmy akumulatory o długiej żywotności, która nie ulega degradacji i rozładowaniu. Urządzenie będzie działać podczas okresowego pingowania z FMB 130 na przykład w tym wypadku przez Bluetooth, co pozwala nam właśnie wydłużyć żywotność tej baterii. Szybkość samorozładowania wynosi mniej niż 1% po pierwszym roku przechowywania urządzenia. Chciałam tutaj również powiedzieć o łatwości instalacji oraz wyjmowania baterii przy wymianie. Urządzenie zostało opracowane z myślą o kilku opcjach montażu. Jest on bardzo mały, możemy go ukryć w dowolnym miejscu i posiada on takie specjalne otwory, gdzie możemy wkręcić na przykład śruby przy montażu, ale niedługo może będziemy mogli również zaoferować takie uchwyty magnetyczne, które będą służyły do montażu łatwiejszego. Wymiana baterii trwa około maksymalnie 50 sekund, co pozwala zaoszczędzić czas nie tylko dla Państwa, ale także dla swojego klienta. Jak ktoś będzie miał ochotę po tym webinarze, będę mogła podesłać taką informację, jak wygląda wymiana tej baterii. Naprawdę gwarantuję, że to jest dosłownie kilka sekund. Tutaj mamy również wiadomość I'm alive, żyję, to znaczy podczas konfiguracji do wysyłania tych pingów z FMB 130, w tym samym czasie możemy skonfigurować urządzenie tak, aby wysyłało wiadomości I'm alive, to znaczy to jest bardzo ważne, abyśmy wiedzieli, że wszystko jest w porządku z urządzeniem i działa tak, jak zostało skonfigurowane.
Tutaj mówię również o IP68. Można go tak zamontować, aby wytrzymało warunki wewnętrzne i zewnętrzne, wszystkie warunki atmosferyczne. Mówimy na przykład, możemy tutaj wspomnieć, posiadamy swoją grupę, która uczestniczyła w Dakarze, testowała to nasze rozwiązanie. Wszystko się sprawdziło i udało. Jeżeli ktoś będzie miał ochotę się dowiedzieć więcej o naszej grupie, która uczestniczy w Dakarze, bardzo chętnie przyślę taką informację. Chciałam tutaj również wspomnieć o trybie odzyskiwania. Jest to specjalna funkcja TAC100, która zaczyna działać w najbardziej krytycznym momencie. To znaczy podczas korzystania z tej funkcjonalności lokalizacja może być odbierana na przykład co 30 sekund. To oczywiście wszystko zależy od tej konfiguracji. Może to być co minutę, co dwie, ale sytuacja jest dokładnie ta sama. Urządzenie wysyła swoją lokalizację. Dlaczego potrzebujemy tych dwóch urządzeń? Lokalizator Teltonika Telematics jest głównym trackerem pojazdu. Natomiast Teltonika Mobility działa jako tracker zapasowy, dodatkowy, który jest ukryty w innej części samochodu. Okresowo on komunikuje się z głównym trackerem poprzez połączenie właśnie Bluetoothem 4.0. Właśnie bardziej doświadczeni przestępcy samochodowi zwykle podejrzewają, że na przykład w pojeździe zainstalowany jest lokalizator w przedniej części samochodu, gdzie mówimy o przodzie, i wtedy chcą pokonać tą przeszkodę. Jeśli główny tracker myślą zostanie uszkodzony, wyciągnięty, odłączony, to wtedy zapasowy tracker, który jest na tyłach samochodu, obudzi się ze swojego uśpienia i wysyła do serwera alarm o możliwej właśnie kradzieży samochodu. Właśnie tak jak wspominałam wcześniej, nasze urządzenie TAC100 okresowo sprawdza główny tracker. Tak więc gdy urządzenie na przykład nie widzi głównego trackera, budzi się, aby rozpocząć na przykład komunikację awaryjną. To rozwiązanie ma kilka zalet. Mówimy tutaj o zwiększeniu ochrony przed kradzieżą samochodów. Lokalizator zapasowy wysyła właśnie alarm, gdy lokalizator główny jest odłączony lub uszkodzony. Skuteczniejsze odzyskiwanie skradzionego pojazdu, to znaczy mamy tutaj takie plusy, że jest dużo łatwiej znaleźć skradziony samochód, jeśli nadal ma działający lokalizator. Mówimy tutaj o łatwej instalacji konfiguracji. Jeden lokalizator łączy się z pojazdem, a drugi trzeba zamontować gdzieś w samochodzie. Jest to rozwiązanie oszczędzające pieniądze.
Troszeczkę się tutaj opóźniamy. Jest to oszczędzające pieniądze. Znacznie mniej kosztuje zainstalowanie właśnie dwóch urządzeń śledzących GPS niż zakup kolejnego właśnie samochodu. Jest to dyskretne i długoterminowe rozwiązanie. Zapasowy tracker będzie aktywnie wspierał główny tracker. Jest to, mówimy tutaj od 3 do 5 lat, czasami nawet 7, w zależności oczywiście od konfiguracji. Dzięki tutaj smukłej konstrukcji można go bardzo łatwo ukryć, umieścić w dowolnym miejscu w samochodzie. Tutaj chciałam troszeczkę pokazać topologię. Rozumiem, że jest to dosyć trudne do zrozumienia, ale chciałabym krok po kroku pokazać, jak to może wyglądać. Tutaj mamy dwa przykłady. Jeden samochód stoi w miejscu, drugi jest w trakcie właśnie kradzieży. Złodziej używa specjalnego sprzętu właśnie do odnalezienia lokalizatora. Tak jak wspominałam wcześniej, złodzieje są doświadczeni, wiedzą, że ten lokalizator główny znajduje się zazwyczaj przy silniku, w przedniej części samochodu, a po jego odnalezieniu, odłączeniu nie ma tego lokalizatora. W tym wypadku TAD 100 budzi się co kilka minut, aby sprawdzić z głównym trackerem, czy wszystko jest w porządku. Gdy TAD 100 nie znajduje głównego trackera, natychmiast aktywuje tryb odzyskiwania, który daje większą szansę na odzyskanie pojazdu. Teraz proszę głębiej wejść w ten obraz, sobie to wyobrazić, który pozwala nam właśnie tutaj zobaczenie tej sytuacji, w której znajdowało się wielu z naszych klientów. Urządzenie FMB działa stale i przesyła dane w czasie rzeczywistym na stronę serwera. W tym samym czasie aktywowany jest Bluetooth i pracuje w trybie nadajnika, informując TAD 100, że wszystko jest w porządku i urządzenie jest podłączone do źródła zasilania. TAD 100 budzi się tutaj co 15 minut, na przykład, tak jak w konfiguracji było zrobione, aby sprawdzić taki sygnał. Jeśli TAD 100 otrzyma komunikat, że wszystko jest w porządku, zasypia i budzi się ponownie po 15 minutach. Proszę sobie wyobrazić, że złodziej używa na przykład specjalistycznego sprzętu, aby znaleźć lokalizator i zablokować go, a następnie go znaleźć. TAD 100 budzi się, aby sprawdzić po raz kolejny i widzi, że nie ma sygnału z głównego trackera, od razu wysyła współrzędne na serwer i wróci do trybu uśpienia. To samo robi po 15 minutach. Czyli czas można skonfigurować tak, aby przedłużyć żywotność tego urządzenia.
Tutaj w tej konkretnej tabeli widzimy dwa scenariusze dotyczące czasu pracy baterii. Jeden scenariusz to jest 5 lat żywotności baterii w trybie Bluetooth. Inny scenariusz to jest 7 lat pracy na baterii w trybie Bluetooth. Tutaj pierwszy scenariusz o tej możliwościach baterii oraz FMB możemy sprawdzać w odstępie na przykład co 15 minut. TAT 100 wysyła wiadomość, że jestem, I'm alive, z współrzędnymi. Jeśli w tym scenariuszu na przykład doszłoby do kradzieży, TAT 100 obudziłby się i wtedy byłby aktywowany co 2 dni, czyli jednocześnie wysyłając zapis z GNSS co godzinę. Jeśli chcesz oczywiście mieć te rekordy częściej, możesz wysyłać wiadomość, aby zwiększyć ten ping co 3 minuty, a będziesz miał dodatkowy na przykład czas śledzenia przez kolejne 3 godziny. Drugi scenariusz, tutaj wysyłka tych danych jest co 30 minut. To są różne troszeczkę parametry, ogólnie scenariusz jest taki sam. Tutaj możemy zmieniać również konfigurację scenariusza według własnego uznania. Mogę udostępnić taki kalkulator dla partnerów, którzy mają ochotę właśnie dokonać własnych obliczeń. A do czego zmierzamy? Że to nasze urządzenie w takim scenariuszu i w jednym, i w drugim wytrzymuje 5 lub 7 lat. Także jest to bardzo długi okres czasu. To jest wszystko w zależności od właśnie konfiguracji. Chciałabym tutaj pokazać ulotkę korzyści. Tak jak obiecałam na początku. Tutaj podsumowaliśmy wszystkie informacje, o których wspomniałam w prezentacji i oczywiście kilka dodatkowych. Tutaj zaczynając od rynku wypożyczalni samochodów jako punkt odniesienia. Chciałabym, abyście Państwo zrozumieli ten potencjał i rozmiar tego rozwiązania. Wzięliśmy tutaj pod uwagę kilka krajów, regionów, aby sprawdzić właśnie stopień, w jakim momencie to występuje. Tutaj patrzymy, również braliśmy pod uwagę regiony, kraje, ale realnie jakby sytuacja jest taka sama. To znaczy firmy, na przykład firma posiada 70 tysięcy pojazdów ze stopą kradzieży 0,3%. Stopa zwrotu to jest 55%. W ciągu 5 lat straty takiej firmy na przykład mogą przekraczać około 11 milionów euro. Mówimy tutaj o inwestycji 70 tysięcy pojazdów i integracji obu urządzeń TAT i FMB. Bez względu na to, jakie potencjalne oszczędności Twojego klienta mogą wynieść około 6 milionów euro. To oczywiście jest scenariusz, który my zakładamy, Ale patrząc bezpośrednio na potrzeby klienta, możemy obliczyć i patrząc na jego park samochodowy, możemy obliczyć jego straty oraz oszczędności. To chyba tyle, co chciałam powiedzieć o tym rozwiązaniu. Webinar był dosyć krótki. Uprościliśmy sprawę. Jeżeli ktoś z Państwa będzie miał ochotę zamówić jakieś jednostki, proszę zeskanować kod lub złożyć zamówienie. Chciałabym również zaprosić Państwa do zeskanowania kodu QR oraz śledzenia nas w mediach społecznościowych. Zostawię to okno, jeżeli ma ktoś z Państwa ochotę. Proszę zadawać również pytania przez naszą zakładkę Q&A. Tylko proszę w języku angielskim, ewentualnie w polskim przetłumaczę. Chętnie pomożemy, odpowiemy na wszystkie Państwa pytania.